Dziękujemy drogiemu jubilatowi za przyjęcie zaproszenia prezydenta Bydgoszczy Rafała Bruskiego oraz ordynariusza diecezji bydgoskiej biskupa Jana Tyrawy. Dziękujemy za szczególną pamiątkę i pełen wartości symbol, który już za chwilę rękoma Waszej Ekscelencji trwale zwiąże się z bydgoską ziemią.
Początek tej alei, tego pocztu dębów w Alei Ossolińskich to 2002 rok, a pierwszy dąb, który tutaj stanął, to dąb imienia Jana Pawła II. Ojciec Święty poświęcił to drzewo w czasie swojej wizyty w Krakowie w 2002 roku. To początek alei. Naprzeciw tego papieskiego dębu stoi dąb kolejnego błogosławionego Polski, księdza Popiełuszki, czyli to dąb zasadziła jego matka Marianna. Oprócz wybitnych Polaków, których dęby tu stoją, takich jak Jan Nowak-Jeziorański czy Tadeusz Nowakowski, rosną tutaj też dęby wybitnych bydgoszczan. Wszyscy ich znamy. Andrzej Szwalbe, Piotr Ciepły, Marian Rejewski.
Dzięki staraniom księdza arcybiskupa nasza fara, czcigodna fara, uzyskała tytuł kolegiaty. Potem konkatedry. Arcybiskup bywał w Bydgoszczy co tydzień. Kilka dni spędzał w Bydgoszczy. Pracował dla Kościoła Bydgoskiego, ale też pracował dla naszego miasta. Dzięki arcybiskupowi ta przepiękna świątynia, przed którą stoimy, nosi tytuł Bazyliki Mniejszej. I dzięki arcybiskupowi w Bydgoszczy miało miejsce historyczne wydarzenie. Wizyta Jana Pawła II w 1999 roku.
Symboliczne umieszczenie sadzonki dębu. Dąb wzrastał będzie przez długie lata, symbolizując wzrastanie wiary, nadziei i miłości za słowami, dobrą radą i duchowym wsparciem czcigodnego pasterza.
Początkowo broniłem się, by być świadkiem, nie tylko świadkiem, ale tym, u którego dzisiaj tę dzisiejszą uroczystość zorganizowano, ale pan Herold i pan Pastuszewski, kiedy mi przedstawili ideę tych dębów, które tutaj rosną, kiedy przypomnieli, że jest tutaj Jan Paweł II, że jest ksiądz Popiełuszko, że są inni wybitni przedstawiciele Bydgoszczy, wyraziłem zgodę na to, ale mam tę świadomość, kim jestem i gdzie jest moje miejsce w szeregu. Dziękuję bardzo tym organizatorom tej uroczystości. Dziękuję bardzo za ten honor, który mnie tutaj spotyka. Jest to dla mnie dowód, że te związki z Bydgoszczą trwają i to jest dla mnie wielka radość, że te związki są trwalsze, aniżeli jakiekolwiek związki administracyjne, jurysdykcyjne, urzędowe. To sobie najbardziej cenię. I dziękuję inicjatorom tej pięknej uroczystości, tej inicjatywy.